Witam serdecznie, z tej strony KeraM, zapraszam do Twierdzy Krzyżowiec. Jest to już dziesiąta misja, e, Kraina Palm. Naszym sojusznikiem jest Szczur. Jest to najsłabszy lord, jaki tylko może być od strony ekonomicznej i militarnej, więc na niego raczej nie możemy liczyć. Jeżeli chodzi o naszego przeciwnika, a jest nim Saladyn i Sułtan, no to Saladyn jest, jest mocny, jest bardzo dobry i jeszcze tym bardziej będzie szybko mógł się rozwinąć, bo mamy zarówno po naszej stronie, jak i po, przeciwnik, po przeciwnika dużo złota, więc ta rozbudowa będzie bardzo szybka. Sułtan, Sułtan raczej będzie tylko jako wsparcie dla Saladyna, więc on bardziej będzie stał, bronił terytorium. Postaram się szybko rozwinąć. Mamy tutaj bogate tereny, więc nie grozi nam głód. Będę od razu mógł sobie pobudować gospodarstwa, co da nam szybką żywność, chmiel, co, co da nam karczmę, później możemy zwiększać, pop, zwiększać podatki. Dobra, to w takim razie zapraszam i lecimy. Standardowo, tak jak zawsze, tylko tym razem musimy to szybciej zrobić. Yy, oczywiście możemy już na wstępie dać więcej drewna. Jak najbardziej, żeby nam nie, zbrak-, nie, nie brakowało.
Możesz na nas liczyć.
Yy, oczywiście drewna mamy wszędzie, więc drwali gdzie nie wybudujemy, będą mieli szybki dostęp, więc troszeczkę sobie porozrzucamy ich.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Yy, możemy śmiało budować teraz uprawy pszenicy. Też gdzieś niedaleko, bo mamy ku temu predyspozycję. Yy, teraz może chmiel. Też gdzieś w miarę blisko. Yy, zbrojownia. Już możemy yy, śmiało budować naszych łuczników i kuszników.
Od razu łuczników, co nie chcemy. Na pewno nie chcemy tego, więc sprzedamy, da nam gotówkę. Od razu możemy młyn wybudować. Damy jeszcze,
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
już drewna nie ma, więc szybciutko kupujemy jeszcze z dwieście sztuk drewna, nawet troszkę możemy dać więcej. Kasy mamy w bród, więc na razie się nie martwię, że gdzieś tam na, na coś nam zbraknie. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Dajemy teraz cztery budynki. Wyprodukowali nam piwo. Od razu możemy karczm dać. Ze trzy. Koszary. Tylko tu się już kręcą wszyscy. Dobra, może być.
Czekamy na Potrzeba nam broni, ser.
Trochę zasłoniłem targowisko. Więc my targowisko sobie gdzieś tu przeniesiemy. Musi być bardzo widoczne miejsce. I tak, tu już mają czynnik, jeszcze nie ma tak, jeszcze nie działają nam karczmy, więc chwilę poczekamy.
Lud czci twoją osobę, panie. Jakieś polecenia? Potrzeba nam broni, ser.
Już możemy.
Potrzeba nam broni, ser.
I co? Tu nasz przeciwnik pięknie, pięknie się rozbudowuje. Tak samo tutaj. Myśmy, mamy tutaj kamienie, więc na pewno gdzieś postawimy tutaj. Jak najbardziej z balistą i od razu zapełnimy go naszymi łucznikami i kusznikami.
Potrzeba nam broni, ser.
Nawet śmiem twierdzić, że kupię kuszę, żeby mieć silny tam oddział, bo Saladyn, znając życie, zaraz podeślę, jak, podeślę jakieś wojska, żeby bronić tutaj kopalnię że żelaza, a my nie możemy dopuścić, żeby on się szybko rozwijał.
Potrzeba nam, potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, tutaj wyślemy jeszcze śmiało
Tak? Wyruszamy. Potrzeba nam broni, ser.
oddziały.
Nie wiem, jeszcze szybko zerknę, co tam szczur robi. No, szczur wybudował e, namiastkę twierdzy. Jakkolwiek to brzmi, to tak wygląda. Mm, jedyny plus, że no szybko ma łuczników, ma jakieś oddziały, już nawet y, planuje wielki atak na y, sułtana, Sala, przepraszam, na Saladyna. Sułtan to jest tutaj. Mm, my już mamy.
Czekamy
A my jeszcze możemy dorzucić.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc?
Możecie pomóc zając...
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Tak, musicie zająć stanowisko, a my musimy dalej wysyłać.
Łucznicy w gotowości. Dokąd idziemy?
Czekaj, wyślemy nawet wszystkich.
Zawsze gotowy.
Oj.
Jakieś polecenia?
Tak nie miało być.
Już tam zmierzamy.
Dobra, wysyłamy.
Czekamy na rozkazy.
Nie ma na co czekać.
Potrzeba nam broni, ser. Jesteśmy atakowani.
Tu nie będziemy się bawić w jakieś mury. Nie będziemy ogradzać, z tego względu, że ten przeciwnik będzie i tak
Wiadomość od sułtana. Obserwuję gwiazdy i zdaje się, że nie są one zbyt przyjazne dla ciebie.
naszym, pod naszym ostrzałem. Chyba że gdzieś tutaj jeszcze postawimy najwyżej jedną wieżyczkę, żeby większą przestrzeń chronić. Z tej strony, nie wiem, no z tej strony może, o, może coś być.
Skład zapasów jest zapełniony.
Mamy skład za, zapełniony, więc dajemy im. I co? Mamy żelaza. Mamy żelaza, mamy drewna. Więc zbrojnych jak najbardziej. Typowo zbrojnych.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, Czekamy na rozkazy. Dokąd tym razem? Tak?
Coś dzisiaj klikanie mi nie idzie, bo yy, odklikuję oddziały.
Ruszamy natychmiast. Wasza łaskawość?
Yy, możemy jeszcze śmiało tutaj balistę postawić.
Buduję sprzęt oblężniczy. Wiadomość od sułtana. Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
I co? Możemy przekształcać powoli na następne e, kusze, żeby jak najwięcej wybudować. W co pójdziemy? Pójdziemy w konnych łuczników i, i ciężko zbrojnych naszych.
Łucznicy w gotowości.
I tymi oddziałami postaramy się zniszczyć.
Wyruszamy.
Tylko tak, tu mamy tereny jeszcze do rozwin- żeby się rozwinąć, czyli kopalnię możemy wbudować. Może nie chciałem tak, bo jednak żelazo też nam się przyda. O, tylko gdzie? Tu się... Tu nie bardzo też. Dobra, niech będzie i tak. No dalej jeszcze żelazo.
Dobra, to powinno wystarczyć. Trzy. I tutaj trzy. I niech produkują. Tak jak mówiłem, jeszcze damy jedną wieżyczkę z tej strony. Tak, postawimy. Dodatkowo balistę. Eee, możemy jeszcze standardowo koksowniki. I co? Wyślemy tutaj.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Patrzcie, nie mamy rekrutów, więc... A, oczywiście musimy już dawać y, jakieś tam jakieś podatki, nawet y, wskazane.
Nasz skarb pustoszeje. Czci twoją osobę, panie. Nasz skarb pustoszeje.
Y, dodatkowo tutaj jeszcze. Co możemy sprzedać? Drewna. Drewna mamy za dużo. Już przychodzą nam piersi chłopi.
Czekamy na Potrzeba nam broni, ser.
Rekrutujemy
Potrzeba nam broni, ser.
i wysyłamy.
Wasza łaskawość?
Dobra, jak tu sobie radzą?
Łuk będzie ci służył.
Pięknie radzą. Myśmy już konnych łuczników możemy powoli budować.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Nie będziemy czekać na, na to, aż nasz przeciwnik tutaj zastanowi się i, i sam będzie chciał zawładnąć naszymi terenami, zaatakuje. Tylko będziemy szli dużo konnych.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
To jest bardzo dobra jednostka. Bardzo dobra i obronna, i do oblężeń.
Trzeba coś zbudować? Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej. Czekamy na broni, ser.
Dobra. Łuczników nam już teoretycznie nie potrzeba. E, możemy jeszcze paru kuszników wybudować
Potrzeba nam broni, ser. Ser? Ruszać się!
na tą stronę. Więc oto nasza twierdza. Dwie wieżyczki.
Jesteś najznamienitszym władcą.
I o, no zgadza się. Jestem najlepszy. I tego się trzeba trzymać. Dobra, dalej budujemy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Nie, nie martwimy się o pieniądze, bo jest tutaj szybki dostęp.
Lud czci twoją osobę, panie.
Tak, możemy jeszcze wyprodukować z jeden młyn. Yy, I Na pewno tak. Koszarę zniszczę. Koszarę damy tutaj. A tutaj mogę dać spichlerz jeszcze jeden. Z tego względu, że nadwyżkę chleba yy, będziemy mogli też sprzedawać.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, jak tam mamy? Mamy jeszcze sporo ludzi.
Potrzeba nam broni, ser.
Dodatkowo możemy tutaj jeszcze podesłać.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego mamy za dużo? Jeszcze drewna. Sprzedajemy. Eee, chmiel sprzedajemy. Beczki, beczki zostawimy. Tu poczekamy chwilę, to nasze młyny szybko przerobią to w mąkę. Zobaczymy, jak tam się będziemy nam rozwijać jedzenie, ale jedzenie jak najbardziej sprzedamy. No i co? Kamień też możemy sprzedawać,
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
bo już kamienia nie potrzebuję. Nie będę inwestował.
Gotowi do boju, sir.
Kusze, kusze też, nadmiar kuszy. Tutaj jeszcze jeden kusznik, więc tutaj podeślemy.
Uwaga! Na pozycjach. Naprzód.
A resztę kuszy będziemy sprzedawać. Już mamy czternastu zbrojnych, więc poczekamy do dwudziestu i będziemy mogli już pierwszego przeciwnika. Zaczynam od najtrudniejszego. O, jak widzicie, na każdej mapce, nawet jeżeli to był na każdej mapce Saladyn, to on ma parę opcji innych rozbudowy zamku, więc nie będzie nam się to nudziło za każdym razem, jak będziemy z tym samym przeciwnikiem walczyć, bo zawsze może nas zaskoczyć i strukturę zamka może w, w innym kierunku przedstawić. No, bardzo fajnie wygląda. Taka porządna twierdza. Z dwóch stron ma bramy, więc nawet jeżeli z tej strony będziemy atakować, to z drugiej strony będzie to starczana ekonomia. Tu, o, tu jest i atakuje nasz kochany szczurek. Niech atakuje, niech, niech tam coś robi. My tutaj będziemy szykować już
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
naszych konnych łuczników.
Wiadomość od sułtana. Gdy gołąb odpoczywa, sokół wzlatuje.
I my tak, z tymi zbrojnymi zaatakujemy e, tą bramę, zniszczymy, e, a konni łucznicy z każdej strony e, poniszczą e, wieżyczki, balisty, mangomele, żeby przeciwnik nam się nie rozbudował. I z tej strony za-, zatrzymam część konnych łuczników, z tej, żeby przeciwnik nie mógł się rozbudowywać. Tylko potrzebuję, no jednak potrzebujemy troszeczkę tych konnych łuczników,
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
więc musimy gromadzić fundusze. Możemy trochę żelaza posprzedawać, możemy jeszcze drewno sprzedać, zobaczymy jak tam z... O, żarcie jak najbardziej. I dalej sprzedajemy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tu kupujemy, tu sprzedajemy, co dalej? Możemy sobie kuszę sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak, no ten sułtan. Mm.
To pogrom.
Te jednostki yy, nie są takie najgorsze. Jeżeli mamy ich yy, duże ilości. To są procarze. Strzelają procami. No może nie mają daleki zasięg, ale jeżeli mamy ich yy, do groma naprawdę dużo, to nawet ciężko zbrojny, zanim dojdzie, to ten, ten rodzaj jednostki szybko, szybko z, nie, z nim sobie poradzi.
Poczuj moc.
A jeden plus, który jest, to oni są bardzo tani. Zaraz wam pokażę. Tu są i dwanaście sztuk złota kosztują, czyli niewiele. Mamy ich sto dwadzieścia sześć. Jeszcze za mało, jeszcze musimy troszkę doprodukować.
Potrzeba złota.
Hmm. Tu możemy posprzedawać. Możemy pszenicę sprzedać. Tu jeszcze możemy jedzonka. Bo i tak mamy tego w nadmiarze. Kamień.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, no na razie i dalej produkujemy.
Potrzeba więcej złota.
Przeciwnik zaatakował. No tutaj spokojnie nasza wieżyczka da sobie radę. Już przeciwnik został zniszczony. Ten oddział, który wyślę, to też spokojnie, bo tu trzech rycerzy. To nawet e, nie mam co sobie nimi, nimi głowę zawracać. E, tutaj kamienie idą. A tu przeciwnik nawet tutaj zostawił jakieś jednostki trzymać, co oni nas tutaj nie widzą?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
To, to my zrobimy inaczej. Podeślemy konnych.
I się zajmą. O, tylko już, o, balista z tej strony to cofamy się, niech na razie nie będziemy tutaj tracić niepotrzebnie jednostki. Nie jest to wskazane.
Potrzeba złota.
Ja wiem, musimy mieć złota jeszcze więcej.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tego możemy. I co?
Potrzeba złota.
Jak tam? sto siedemdziesiąt jeden. Dobra. Zobaczymy, jak to się rozwinie. No, powinno już wystarczyć, bo on jeszcze wszystkie wieżyczki nie obsadził ani łucznikami, ani żadną balistą, czy tam mankomelą. Przynajmniej nie wszystkie są. Jedna tutaj widzę. No dobra, jedna, jedna przynajmniej nie jest, nie jest obsadzona. Zaatakujemy centralnie z tej strony. Bo tutaj porozwalamy każdą wieżyczkę, znaczy wieżyczkę, to co jednostki, co się znajdują z tej, z tej strony. I, i wtedy będziemy tutaj oblegać miasto. Na razie tutaj wszystko, wszystko idzie
Za mało złota, mój panie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
w tych łuczników. Nie możemy sobie pozwolić na, na przegraną, tym bardziej stratę na tak wielu konnych łuczników, bo z tego względu, że jeszcze nam jeden przeciwnik został i chciałbym się nim jeszcze szybko zająć.
Potrzeba złota. Potrzeba złota.
Dobra, sto osiemdziesiąt osiem pod jedyneczkę. W tym czasie może byśmy, już mamy tak sporo tych, o, nadmiar, nadmiar, możemy tego trochę pszenicy sprzedać
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba złota.
i te będziemy musieli jeszcze trochę.
Jesteśmy gotowi!
Musimy paru rycerzy wybudować, żeby już móc yy, atakować.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Z tego względu, że tak, rycerz ma dobry atak, dobrą obronę, tylko jedną wadę. Są strasznie wolni, więc yy, najlepiej w trakcie, gdy atakują yy, łucznicy, wysyłać ciężko zbrojnych, yy, żeby
Jesteśmy gotowi!
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
mogli szybko dojść i robić, i żeby mogli już robić swoją robotę, zanim nasz przeciwnik odbuduje się albo zniszczy naszy, nasze jednostki łucznicze. Dobra. Tu mamy pięknie.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, wszystko tak jak. A ten nadmiar przeznaczę na konnych.
Potrzeba więcej złota.
Jesteśmy gotowi!
Dobra, trzydziestu sześciu.
Poczuj moc to pogrom.
No i ja już ich wysyłam.
Wojownicy do ataku!
Tutaj konni już łucznicy. Piękna banda atakuje. Ostrzeliwują. Tutaj jeszcze jak się ładnie zgra, czyli szczur, y, jednostki szczura troszeczkę pomogą. No właśnie, mangomele też robią brudną robotę, bo yy, jeżeli z, trafi taki kamień w środek jednostek, to potrafi yy, parę na raz yy, łuczników konnych zniszczyć.
Wiadomość od salonu nie sprawia mi przyjemności. Nie mogę zawieść moich ludzi.
O, pięknie tutaj sobie yy, radzą. O, tutaj nawet udało mu się wysłać. Dobra, myśmy dalej kierujemy wojska. Tu już ciężko zbrojny, zbrojni nasi są w połowie drogi, więc my zdążymy zwrócić, tu jednostki zniszczyć. O, ten nasz, a nasz szczur co?
Wiadomość od salonu. Sytuacja rzeczywiście wygląda ciężko.
Fosę, to niech sobie kopie, no.
Może trzeba zmienić plany.
No mówię, ich y, szczura taktyka to jest łeb na szyję, więc y, jego nawet nie biorę pod uwagę. Oj, nawet tutaj udaje nam się troszeczkę...
Wiadomość od sułtana. Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
Tak, tutaj widzę brama jeszcze zamknięta. Bo tutaj szczur nadszedł. Dobra, więc my...
Mój panie, wdeptać ich w ziemię! Czekamy na rozkaz! Spróbujcie naszej stali!
Więc my postaramy się tak. Mamy troszkę kasy.
Wiadomość od sułtana. Staw wzywa w oazie sułtana.
Wybudujemy mm, konnych łuczników. I tą część łuczników podeślemy na drugą bramę.
Za mało złota, mój panie.
Śmiało dwudziestu wystarczy. W razie czego ale tutaj sobie jeszcze dywersję zrobimy, czyli z tej strony będziemy troszeczkę najeżdżać. Część jednostek im polikwidujemy. O, rycerze, podchodźcie.
Żyję, aby ci służyć!
Nie krępujcie się. No tu są łucznicy, więc musimy ich jak najszybciej rozwalić.
Co są jednostki?
Wiadomość od Saladyna.
Są.
Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Jestem cierniem, jestem. O, i tu jednostki atakują, więc nasze
Jesteśmy gotowi!
niech atakują. Przy okazji łucznicy niech strzelają, wspierają. Pięknie, pięknie to wygląda. Jeszcze szczur nawet zaatakował. Zrobił coś pozytywnego w tym odcinku.
Wykażcie się męstwem!
Możemy śmiało podesłać jeszcze konnych.
Wiadomość od Saladyna.
Pięknie. I udało nam się już i mm, najgorszy przeciwnik, przeciwnik został zniszczony.
Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś też sprawiedliwy? Zdaje się na twoją łaskę.
Więc yy, yy, tutaj sułtan.
Wiadomość od Szczura. Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
No pięknie, ja też ci gratuluję. Żeś mało zrobił, ale zawsze coś. Yy, został ten przeciwnik. On już yy, nie będzie nam sprawiał trudności. To jakiś tam ma jednostki.
Mój panie!
Zlikwidujemy je od razu. On wygląda na pozytywnego e, lorda. Nie, nie buduje jakichś tam e, e, strasznych e, budynków strachu. Mm, raczej dba o swoją ludność. No tylko tyle, że e, nie zajmuje się taktyką wojenną. Raczej, raczej woli taki styl yy, obronny. Chociaż dwie wieżyczki to nie jest, nie, nie jest nic wie, też wielkiego. Też yy, nie jest to jakaś tam twierdza, żeby móc yy, bronić się nie wiadomo ile. Ale, ale na pewno jest le, lepszym yy, zarządcą yy, i yy, tutaj mam jeszcze za tak, lepszym zarządcą od szczura. Dodatkowo jeszcze umiejętność taktyki wojennej też sprawia, że to jest jego wielki plus. Bo szczur, no szczur co? No ma tutaj parę jednostek.
No ma jakoś tam, coś tam obronę stworzył, ale to, to nie jest to, co, to nie jest godny ani sojusznik, ani przeciwnik. Więc tak, myśmy już się tutaj dostali. Wysyłamy.
Czekamy na rozkazy.
O, jak widzicie, łucznicy, łucznicy pro, pro, procarze strzelają bardzo szybko.
Żyję, aby posłużyć.
Oho, troszkę nam e, wytłukli zbrojnych. Ale nic, tyle, tyle zbrojnych powinno nam wystarczyć, żeby zabić lorda.
Wepchać ich w ziemię!
Więc e, piękna, pięk, wyszła nawet piękna rozgrywka. Mm, szybka.
Majestatycznie.
I lord ginie.
Wiadomość od sułtana. Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym, tak musi też
O, już tu już zginie lord, e, nadwyżkę e, dostaliśmy my. Chociaż my mamy już tak cały skład zapełniony.
Wiadomość od szczura.
Mój pan składać gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
No i ja tobie też. Udało nam się, tak więc dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na następny odcinek. Do zobaczyska. Na razie, hej.